Siemka, jestem SatoHD i dzisiaj chciałbym was zaprosić do mojego pierwszego odcinka z nowej serii odnośnie modów do Minecrafta. No, na pierwszy ogień pójdzie chyba najlepszy mod, z jakim miałem styczność, jest nim OptiFine 1.1 HD. No jak sama nazwa wskazuje, jest on do wersji 1.1. No mniejsza z tym, przejdźmy do samego modu. Mod nam umożliwia zwiększenie ilości opcji graficznej w menu, bo jeżeli komuś zależy na przyspieszeniu rozgrywki, mianowicie mniej lagów, więcej frajdy, jest to też mod dla niego, ponieważ on może wyłączyć zbędne opcje i przyspieszyć poprzez to rozgrywkę, czyli polepszyć, jeżeli ktoś ma lagi. No a jeżeli komuś zależy na lepszej widoczności i tym podobnych rzeczach, to też to jest mod dla niego, ponieważ on potrafi podkręcić i to dosyć mocno podkręcić naszego kochanego Minecrafta. No dobrze, oprócz samych zmniejszenia lagów, czy też przyspieszenia gry, umożliwia on też, raczej dodaje nam możliwość przybliżenia ekranu przez naciśnięcie klawisza CTRL. Jest to dosyć fajna opcja, ponieważ wygląda ona tak jakby nasza postać miała przy sobie lornetkę. No i też, co jest też najważniejsze, ponieważ większość osób zapewne ma z tym kłopoty, umożliwia nam wgrywanie teksturek HD bez potrzeby jakichkolwiek innych programów. Naprawdę ten mod tak za dużo do gry samej, w zmianie gry nic nie wnosi, nie dodaje żadnych nowych mobów, żadnych nowych rzeczy, po prostu jest on przeznaczony do ulepszenia czy polepszenia wydajności gry. Dobrze, tyle by było tematem wstępu. Teraz przejdźmy do samego wgrywania naszego Optifine'a. Jak wgrać? No cóż, pierwsze co, musicie włączyć program uruchom z Windowsa. No jeżeli nie wiecie, to pokażę wam jak to zrobić. Wpisujecie w wyszukiwarce uruchom. No i pierwsze, które jest, to jest właśnie to. Klikamy, wpisujemy app data z procentami oczywiście. Ja oczywiście już mam tutaj skrót nawet. Klikamy OK. Wchodzimy do Minecrafta, wchodzimy w bin.
No i szukamy naszego pliku jar Minecraft. Otwieramy go za pomocą WinRara lub jakiegokolwiek innego programu, który umożliwia nam spakowanie plików. Gdy to już zrobimy, możemy sobie zminimalizować nasz folder, w którym jest Minecraft. Włączamy OptiFine 1.1 HD. No jest tego tutaj dużo, jak widzicie. Ale pierwsze co, przed wgraniem samym, należy koniecznie usunąć folder metainf. Bo jeżeli go nie usuniemy, niestety nasz mod nie będzie działał. Więc go teraz usuwam. Tak, chcę usunąć. Folder został usunięty. I teraz wszystkie pliki, które mamy w naszym OptiFine 1.1 HD, przenosimy do pliku minecraft.jar. Jeżeli przeniesiemy, powinno nam wyskoczyć takie okienko. Klikamy OK. Wszystkie pliki zostały przeniesione. Sprawdźmy teraz, czy nasz Minecraft działa tak, jak powinien po wgraniu moda. Włączamy single player. No i załóżmy, włączmy sobie, a czyli stwórzmy może nowy świat. Tylko nie survival, a creative. I nazwijmy go mod. No dalej. Nam się świat już włączył. Sprawdźmy, czy wszystko działa tak, jak powinno działać. A mianowicie klikamy Escape, wchodzimy w Options, Video Settings i tak jak widzicie, nasze opcje graficzne się powiększyły, mamy ich o wiele więcej. Możemy wyłączać, włączać chmury. Tym radzę się pobawić samemu. Oczywiście tekstur paki możemy nawet w grze zmieniać. Włączmy sobie LB Photorealism 32. Done. I jak widać, bez konieczności wychodzenia z gry zmieniliśmy tekstur paka. Sprawdźmy jeszcze opcję przybliżania, tak jak wspominałem. Tutaj taka dziwna nam kraina się wygenerowała. Sprawdźmy, co tam jest. Jak widzicie, jest lornetka. To by było na tyle w moim pierwszym poradniku odnośnie modów. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, że komukolwiek pomogłem. Jeżeli tak, prosiłbym Was o przyciśnięcie łapeczki w górę, ponieważ to będzie dla mnie oznaka, że jednak komuś pomogłem i nie robię filmików na darmo. A teraz będę się z Wami żegnał. Widzimy się w następnym odcinku z serii Mody do Minecrafta.
Siema narapa!